Dzień dobry Państwu. Przerwa kawowa, no właśnie, tak? Nie może być zbyt krótka, bo kolejki do ekspresów oczywiście nie da się przyspieszyć. To ja przyspieszę. O czym będę mówił? O pracy zdalnej jako katalizatorze digitalizacji procesów HR-owych, ale moja prezentacja będzie miała dwie części i Państwo zobaczycie ten podział wyraźnie. W pierwszej podrzucę kilka pomysłów od naszych klientów, tam gdzie nasze eteczki znalazły zastosowanie, parę sprytnych lifehacków, powiedzmy, tak to nazwijmy. Zobaczmy sobie, o czym będziemy mówić. Elementy na zielono, tak? Widok tej architektury Państwo znacie z poprzednich prezentacji. My zahaczamy o portal pracowniczy, eteczkę, troszeczkę HR Service Delivery i o RCP też w kontekście właśnie tej pracy zdalnej. Archiwum klasyczne, czyli coś, co chcemy zastąpić naszymi eteczkami i nasi klienci świetnie sobie z tym radzą. Natomiast przy rozmowach z państwem no często boimy się nakładu pracy, tak? Ogromu pracy, z którym się to wiąże. Dlatego naszym pomysłem, który tutaj podpatrzyliśmy sobie gdzieś u klienta, jest taka <clears throat> powiedzmy sobie częściowa eteczka, czyli nie rzucamy się z motyką na słońce, nie próbujemy od razu zeskanować wszystkich dokumentów, od razu zdigitalizować całego archiwum, tylko może byśmy sobie wybrali kawałeczek i po kawałku stopniowo elementy poszczególnych fragmentów poszczególnych części teczki. Taki przykład z życia. Firma produkcyjna. Ten obrazek ma przedstawiać firmę produkcyjną, dużo się dzieje, tak? Ale jeżeli branża jest mocno wyspecjalizowana, jeżeli mamy specjalistów, którzy muszą się chwalić certyfikatami, te certyfikaty są kontrolowane, one są wydawane na pewien okres. To wszystko trzeba kontrolować, tak? Na bieżąco. To może też podlegać kontroli służb zewnętrznych. I teraz wyobraźmy sobie, że te certyfikaty mamy w formie elektronicznej, mamy je w tecie przypisane do pracownika, wykorzystujemy jedną z części teczki. Tak? Pracownik nie musi tam mieć tej elektronicznej umowy, nie musi mieć zapełnionej całej swojej teczki, ale akurat te certyfikaty, jeżeli się tam znajdą i jeżeli korzystamy z Tety ME w tym zakresie, bo jak mówimy eteczka, jak mówimy o archiwum pracowniczym, to oczywiście myślimy stricte o tej części twardej HR-owej, ale nie, bo możemy wybrać sobie fragmenty teczki, udostępnić je pracownikom przez portal pracowniczy, przez Tetę ME i możemy zrobić to na dwa sposoby.
Możemy udostępnić samemu pracownikowi jego własne dokumenty wybrane, ale możemy też udostępnić przełożonemu wskazane dokumenty jego podwładnych, tak? I wtedy w przypadku takiej kontroli, w przypadku poszukiwania czy sprawdzania, czy dany pracownik może się pochwalić danym certyfikatem, no mamy gotowe narzędzie, tak? Jeżeli do tego dodamy pracownikowi narzędzie w postaci tableta, czy dowolnego innego elektronicznego urządzenia, gdzie tą TTM sobie odpali, no to wręcz można powiedzieć, że nosi sobie to nasze archiwum w kieszeni, tak? To jest jeden z takich przykładów z życia. Druga sprawa, zaświadczenie o zatrudnieniu w Teta ME. Czy ktoś doświadczył kolejek w tej sprawie? Szczególnie w jakimś okresie. Podobno to też przypadki, gdzie nam klienci podpowiadali, no najwięcej w czerwcu, tak? Kiedy rekrutacje, pracownicy z małymi dzieciaczkami szukają miejsc w przedszkolu, to chyba się nie zmienia, tak? Tutaj cały czas braki. No i nasza propozycja jest taka, aby zaświadczenie udostępnić również w Tecie ME w formie elektronicznej, opatrzone, wykorzystujemy do tego raport wdrożeniowy, który opatrzymy sobie odpowiednimi klauzulami, tak? Tak, żeby było jasne, że to zaświadczenie nie wymaga podpisu pracownika działu personalnego. Udostępniając w ten sposób pracownikom takie zaświadczenie, oni mogą sobie je pobrać, mogą wysłać mailem, jeżeli to przedszkole jest nowoczesne i w ten sposób przyjmie, albo wydrukować i zanieść w formie papierowej. Temat załatwiony, tak? Pracownicy nie stoją wtedy u nas, nie umawiają się, nie zgłaszają nam, używając na przykład zgłoszenia do HR, potrzeby o takim zaświadczeniu, tylko najzwyczajniej w świecie obsługują się sami, czyli wykorzystujemy self-service. Co można zrobić z eteczkami odwrotnie, tak? Czyli na razie powiedzieliśmy sobie, co pracownik może wyciągnąć z eteczki, ale on może tą eteczkę również nam zasilać. I no właśnie, to czego nie było w prezentacjach moich poprzedników, no nie było jeszcze dzisiaj ani wczoraj screenu z Tety HR, prawda? Mamy przykład na ekranie oświadczeń pracowników, tak? Nie wiem, czy wyraźnie widać, bo ten rzutnik na pewno nie pokaże. Mamy oświadczenie o korzystaniu z opieki nad dzieckiem. Generalnie jest cały zestaw oświadczeń, które możemy obsługiwać, które nie wymagają podpisów czy wersji papierowej, a którymi możemy eteczkę pracownika zasilać, tak? Czyli nie musimy mieć elektronicznego podpisu, nie musimy mieć wersji papierowej, wykorzystujemy oświadczenia z modułu wnioski pracownicze.
Zupełnie podobnie będzie się to działo z wnioskami urlopowymi. A tu mamy jeszcze widok, <laughs> nie było, to będzie teraz dużo screenów z Tety HR. Mamy widok w kontekście pracownika, tak? Czyli już eteczka, część B, jeżeli niewyraźnie widać, i dwa oświadczenia już dodane, one tutaj wylądowały z Tety HR i po prawej stronie widać też link. To też jest ciekawostka, można do tego samego wniosku wejść z poziomu Tety HR, czyli krótko mówiąc, nic tam nie ginie, tak? Analogiczne rozwiązanie, ale dotyczące wniosków urlopowych. Zobaczcie Państwo, że jeżeli macie eteczki, to wręcz możecie sobie to ustawić samodzielnie w słowniku. Wybieramy dla odpowiedniego rodzaju absencji, jaki rodzaj dokumentu dokąd ma trafić w eteczce. System już to posortuje w sposób prawidłowy. I tutaj powolutku już będziemy przechodzić do tej pracy zdalnej, bo ostatni pomysł to coś, co być może nas czeka, tak? Co będzie nieuniknione w związku z tymi zmianami, o których mówił Paweł Żak też. Wnioskowanie pracownika w kontekście home office'u. Zgłoszenie do HR-ów, które już pewnie Państwo znacie, może wykorzystujecie w swoim celu. Ono lada moment, o tym też już była mowa, będzie wzbogacone o konfigurator. I tutaj mamy to samo zgłoszenie, ale już rozbudowane wdrożeniowo. Zobaczmy sobie, po prawej stronie pojawia nam się pole słownikowe, rodzaj wyposażenia, oczekiwana data pobrania. O co chodzi? No, pracownik mógłby zawnioskować o niezbędne wyposażenie, tak, żeby jego stanowisko pracy w domu było wyposażone w sposób, no powiedzmy, że zgodny z przepisami BHP, tak, bo to za chwilę tego typu oświadczenia ustawodawca przewidzi w tych zmianach jako obowiązkowe, tak, ze strony pracownika. No i przechodzimy już do tej pracy zdalnej. Screen, który widzieliście Państwo na poprzedniej prezentacji u Pawła. Faktycznie tak, to co wprowadzamy, to co wprowadzi ustawodawca, to jest podział pracy zdalnej na stałą, częściową i okazjonalną. Tak? Prawdopodobnie dokładnie tak jest, że jeżeli u Państwa praca zdalna występuje, no to najczęściej w tym rodzaju, który będziemy nazywać pracą częściową, tak? Zdalna częściowa czy hybrydowa, bardziej potocznie. Co będzie interesujące, my będziemy mogli sobie wewnętrznie ustalić, tak, jako regulamin, pewnie pani Małgorzata wczoraj już to ma. Możemy ustalić sobie limit pracy zdalnej według zasad firmowych, czyli o ile w przypadku 100% pracy zdalnej 100% już, w przypadku pracy okazjonalnej limit 24 dni I czytałem opinię, że to jest zdecydowanie za mało. No to najczęściej zastosowanie będzie miała ta właśnie forma częściowa, ale ona wymaga troszeczkę nakładu pracy ze strony pracodawcy, tak? Musimy sobie określić limit dni w roku czy w miesiącu. No właśnie, no i jak to będzie wyglądać? No my pracujemy, tak, nad tymi zmianami, czekamy, kiedy ta ustawa wejdzie, bo cały czas pracujemy w oparciu o specustawę z początku pandemii. No i widzicie Państwo już na ekranie, że to trochę mamy zrobione, tak? Czyli co nam się pojawi nowego? Zakładka praca zdalna. Oczywiście poruszamy się tutaj w obrębie umów, tak, z pracownikiem. Praca zdalna, pracownik, ustalamy z pracownikiem, jaki rodzaj, jaką formę pracy zdalnej będzie nam świadczył. W przypadku częściowej system będzie kontrolował, jeżeli będzie miał te informacje, kiedy pracownik na pracy zdalnej przebywał, no będzie oczywiście kontrolował, czy on w ramach tych limitów się mieści. Część, o której też wspomniał Paweł, czyli refundacja kosztów pracy zdalnej. Znowu ustawodawca, może to i dobrze, nie narzuci nam gotowego rozwiązania. To jest kwestia ustaleń wewnętrznych pracodawcy, ale no właśnie, gdzieś w systemie trzeba będzie to zaewidencjonować i chyba tej pracy będzie sporo, bo zobaczcie Państwo, że dodatkowo musimy posiadać informacje o miejscu wykonywania pracy zdalnej. <clears throat> Tyle adresów, ile tak naprawdę pracownik będzie decydował, tak, z którego miejsca i może nam zadeklarować w zasadzie chyba nieograniczoną liczbę. Zobaczymy w praktyce, jak to będzie wyglądać i jakie ciekawe adresy się pojawią u Państwa w systemach. Zobaczmy, no właśnie, jakie oświadczenia, tak? Jakie oświadczenia będziemy musieli obsługiwać i one się pojawią u Państwa w aplikacji po jednym z hotfixów. Na przykład oświadczenie o spełnianiu warunków BHP w miejscu pracy zdalnej, tak? Czy pracownik będzie oświadczał, że to jego miejsce jest odpowiednio wyposażone i no i nie ma tam szkodliwych warunków. Nie wiemy jeszcze chyba jak z kontrolą, tak? Jak będą przebiegać takie kontrole, tak jak z kontrolą trzeźwości. <laughs> Okej. No właśnie jak to jest z tymi zmianami? Wszyscy sobie poradzili przez 2 lata, jak już każdy dostosował swoją organizację do tego, no to wchodzi ustawodawca ubrany cały na biało i mówi, teraz to wyregulujemy, tak?
Proszę spojrzeć na taki ekran roboczy, ile tych oświadczeń my musimy przygotować, tak? One w różnych kombinacjach, nie będziemy tego oczywiście tutaj szczegółowo omawiać, ale w różnych kombinacjach część z nich jest wymagana, tak? Część z nich jest w kontekście miejsca pracy. No i większość, tak jak widać w tej kolumnie pierwszej, będzie predefiniowana, czyli przygotowana przez nas, przez naszych programistów, analityków i gotowych do wykorzystania, tak, u Państwa w systemie. Ostatni screen z Tetą HR, pewnie ostatni dzisiaj też. Proszę spojrzeć, prosta zakładka, tak? Pracownik, jego oświadczenia znana, jeżeli korzystacie z tego z Państwo i dokładnie w tym samym miejscu będą się pojawiać te nowe oświadczenia. Sposób, w jaki one trafią do systemu, no jeżeli nie będziecie mieć Państwo modułu w Tecie ME, tak, czyli że pracownik sam nam będzie zasilał, no to pewnie pozostanie taka tradycyjna ewidencja, bądź też import gdzieś z zewnątrz, tak? No ale samych oświadczeń nie obejdziemy, jeżeli one są wymagane od pracownika. Proszę spojrzeć, to jest taki roboczy screen, ale możemy zobaczyć, jak taki wniosek o uzgodnienie pracy zdalnej będzie najprawdopodobniej wyglądał, no chyba że nas jeszcze ustawodawca czymś zaskoczy, tak? Proszę spojrzeć. Pracownik będzie wypełniał termin, tak, rozpoczęcia, wskaże nam ten adres, system ma podpowiadać adresy, które już są do pracownika przypisane, ale będzie możliwość wprowadzenia zupełnie nowego. Te oświadczenia, które Państwo wcześniej widzieliście, które są w kontekście wskazanego adresu, zaznaczamy, tak, czy spełnia, czy nie spełnia warunków. Oczywiście my, co się da, będziemy walidować, tak, przy tego typu oświadczeniach. Ważna informacja, że pracownik po przesłaniu tego do HR-u, no właśnie, to co mówiłem, tak, jeżeli z Tety ME wpada nam do Tety HR-owej, ewidencja nam się odkłada. Jeżeli wszystko ustawimy sobie w słownikach związane, po pierwsze powiązane z czasem pracy, tak, bo będziemy wiedzieć, że pracownik pracuje zdalnie, będziemy wiedzieć, że mamy mu zapłacić ekwiwalent czy jakkolwiek refundację, no to musimy mieć tę informację, tak, czy on był w biurze, czy był na urlopie, tak, żeby te dane w płacach nam się policzyły w sposób prawidłowy. Zobaczmy jeszcze. W zależności od tego oczywiście na jaki rodzaj pracy zdalnej, czy hybrydowej, czy częściowej, ten wniosek pewnie będzie się odpowiednio dostosowywał, tak? No i spójrzmy tylko, co jest nam potrzebne w naszych aplikacjach, tak, żeby w 100% obsłużyć ten temat. Kadry chyba każdy z Państwa posiada, tak? Moduł zgłoszenia czasu pracy. Albo mamy, albo nie mamy, zależy, jak kto ma rozbudowanego RCP-a, natomiast najważniejsza informacja chyba w tym kontekście jest taka, że nie będzie żadnego konkretnego modułu do samej obsługi pracy zdalnej, tak? Wykorzystamy to, co rozbudujemy to w tych modułach, które już istnieją, tak? Czyli posiadając komplet 5 tych modułów, tak jak widzimy, no macie Państwo gwarancję, że te zmiany związane z pracą zdalną obsłużymy w sposób jak najbardziej wygodny. Natomiast no, jeżeli któregoś z tych modułów brakuje, przykładowo wniosków pracowniczych, no to pozostanie ta tradycyjna ewidencja od strony użytkownika Tety HR. Także czas jeszcze jest. Ja zachęcam, żeby kto nie ma, a chciałby, to jak najbardziej jest jeszcze czas, żeby takie proste wnioski uruchomić. W momencie, kiedy zmiany przepisowe wejdą w życie w hotfixie, po prostu pojawią się zupełnie nowe z tym związane wnioski dla naszych pracowników, dla naszych podwładnych. Także z mojej strony to wszystko. Starałem się szybko, mam nadzieję, że się wyrobiliśmy w czasie. Następna prezentacja.
Dziękujemy, Pawle, bardzo.